Wydaje się, że głupota jest jakimś takim, no, jednym z mniejszych grzechów, czy, czy takich niewłaściwości człowieka. No tak człowiek z politowaniem no, patrzy, no głupi w takim znaczeniu, nie że mało inteligentny, tylko że nie, zastosu- nie stosuje się do mądrych rad. Nie? Postępuje głupio, czyli wbrew rozsądkowi, wbrew mądrości. Tak rozumiem głupotę. I ludzie przymykają oko na, a no tak, tam zrobił głupio, no że tam każdy błądzi i różne takie rzeczy. Chciałem wam pokazać, że głupota, czyli niekorzystanie z mądrości, jest strasznym w konsekwencjach grzechów, szczególnie strasznym w konsekwencjach dla całego narodu. Oto w księdze Izajasza, piąty rozdział, tam gdzie właśnie przedstawiony jest Izrael, naród wybrany Boga, wspaniałe kiedyś państwo, w tej wersji już schyłkowej, w czasie, kiedy się to państwo zwija, kiedy naród upada. Bóg w trzynastym wersecie stawia pytanie: dlatego mój lud pójdzie w niewolę. No, może nie stawia pytania, tylko podaje przyczynę, dlaczego mój lud pójdzie w niewolę. I odpowiedź jest no niezwykła. Bo nic nie rozumie. Pójdzie w niewolę, bo nic nie rozumie. W innych tłumaczeniach nie ma poznania, ale tu nie chodzi, że brak temu narodowi objawienia, bo Bóg dał narodowi w Starym Testamencie objawienie, Bóg dał dzisiaj Polakom i innym narodom zresztą objawienie Nowego Testamentu. Tu chodzi właśnie o nieprzyjęcie tego objawienia, o kierowanie się własnym rozumem, własnymi pomysłami, własnymi pożądaniami, własnymi grzechami, a odrzucanie tego, co Bóg objawił. Jeśli naród będzie to odpowiednio długo robił, to Bóg mówi o jasnej konsekwencji. Mój lud pójdzie w niewolę. Dlaczego? Bo jest głupi.